Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na lekcji matematyki. Otwórzcie ćwiczenia na stronie 61 i od razu przystępujemy do rozwiązywania zadań. Przed nami zadanie pierwsze. Wysłuchajcie uważnie treści, popatrzcie na ilustrację, bo z nią będzie związane nasze zadanie. Uczniowie klasy pierwszej A wybrali się do wesołego miasteczka. Najpierw jechali kolejką. Mamy tutaj pokazaną tą kolejkę. Narysuj w każdym wagonie tyle kresek, ile było w nim dzieci, zgodnie z podanym opisem. I teraz uwaga, policzmy, ile mamy wagoników w naszej kolejce, bo od tego będzie zależało, gdzie będziemy co rysować. Mamy tak początek naszej kolejki i mamy pierwszy wagonik, drugi, trzeci oraz czwarty. Zadanie polega na tym, żeby narysować ilość kresek odpowiednią w zależności od tego, co wiemy o poszczególnych wagonikach. Do pierwszego i trzeciego wagonu wsiadło po 5 uczniów. A więc uwaga, przygotowujemy sobie kolorową kredkę. Wy oczywiście potrzebujecie jakiś ładny kolor i rysujemy 5 kresek w pierwszym i trzecim wagoniku. A więc mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą i piątą. I to samo robimy z wagonikiem trzecim. Jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta. Może trochę krzywe, ale jest 5 kresek. A więc mamy po 5 osób siedzących w pierwszym i trzecim wagoniku. Co wiemy jeszcze? Wiemy, że w drugim wagonie był o jeden uczeń mniej niż w pierwszym. Mamy drugi wagon i mamy pierwszy. Skoro wiemy, że w drugim wagoniku był o jeden uczeń mniej niż w pierwszym, to co musimy zrobić? Musimy od 5 odjąć 1. Zapiszemy sobie takie mini działanie tutaj u góry nad drugim wagonikiem, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Czyli tak, od 5 odejmujemy 1 i okazuje się, że w wagoniku numer 2 siedzi 4 uczniów. I teraz bierzemy sobie znowu kolor i rysujemy 4 kreski w drugim wagoniku. Jedna kreska, druga, trzecia oraz czwarta. 4 kreski. Co wiemy jeszcze? Wiemy, że w czwartym wagonie był o jeden uczeń więcej niż w trzecim. To jest wagon trzeci, a to pusty na razie czwarty. W tym czwartym ma być o jeden uczeń więcej, a więc, uwaga, skoro ma być więcej, to musimy do 5 dodać 1 i dowiemy się, ilu uczniów jechało w wagoniku ostatnim, czwartym. Było 6 uczniów, wobec tego znowu rysujemy odpowiednią ilość kresek. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Mamy 6 kresek, a więc już wiemy, ile osób siedziało w poszczególnych wagonikach. Skoro tak, to teraz możemy uzupełnić zapis pod rysunkiem. Ilu uczniów jechało w drugim wagonie? Już wiemy, bo obliczyliśmy, że w drugim wagonie jechało 4 uczniów, a więc wpisujemy sobie 4. Co jeszcze mamy uzupełnić? Ilu uczniów jechało w czwartym wagonie, czyli w tym ostatnim wiemy, bo obliczyliśmy, że tych uczniów było 6. Skoro wiemy już, ilu uczniów jechało w każdym wagonie, pytanie jest następujące. Ilu uczniów jechało razem w 4 wagonach? Czyli żeby dowiedzieć się, ile wszystkich uczniów jechało, musimy dodać do siebie liczby. W pierwszym wagoniku siedziało 5 uczniów. Dodać. W drugim wagoniku 4. Dodać. W trzecim wagoniku 5. Dodać. Ostatni wagonik to 6 osób. Równa się. I teraz, moi drodzy, uwaga, uwaga, czy możemy sobie w jakiś sposób ułatwić dodawanie tych liczb? Bo działanie jest takie, wygląda troszeczkę na dosyć trudne. Czy możemy sobie ułatwić? Oczywiście, że możemy sobie ułatwić, jeżeli znajdziemy pary liczb, które po dodaniu do siebie uzupełnią się do 10. Ja już widzę i to nawet dwie takie pary. Pierwsza para to 5 oraz 5 i otrzymujemy liczbę 10 oraz druga para 4 i 6 i też otrzymujemy liczbę 10. Wobec tego mamy 10 z pierwszej pary, dodać 10 z drugiej pary, razem wynik 20. A więc odpowiedź jest jasna, że razem jechało 20 uczniów. Mamy wynik i odpowiedź uzupełnioną. A więc zadanie wcale nie było takie najtrudniejsze. Na kolejnej stronie mamy zadanie drugie. Zadanie drugie dotyczy klasy pierwszej B, która wybrała się do Wesołego Miasteczka. Posłuchajcie treści zadania. Klasa pierwsza B liczy 20 uczniów. Cała klasa pierwsza B także wybrała się do Wesołego Miasteczka. Po przejażdżce kolejką 9 uczniów poszło na karuzelę. Pozostała część klasy wolała rzucać strzałkami do tarczy. Ilu uczniów rzucało do celu? Co mamy zrobić? Skoro uczniów było 20, Po przejażdżce kolejką część uczniów poszło na karuzelę. Jak dowiedzieć się, co się wydarzyło dalej? Wiemy, że część klasy poszła rzucać strzałkami do tarczy, ale nie wiemy, jaka to była liczba dzieci. Kochani, jak to obliczyć? Wyobraźcie sobie sytuację 20 uczniów, 9 uczniów idzie na karuzelę. Jak obliczyć resztę? Ilu uczniów poszło rzucać do celu? Jeżeli mówicie, że trzeba odjąć od całej klasy, od ilości uczniów, odjąć uczniów, którzy poszli na karuzelę, to macie świetny pomysł na rozwiązanie. Czyli 20 odejmujemy 9, to są ci uczniowie, którzy poszli na karuzelę, i obliczamy wynik końcowy, a tym wynikiem jest 11. A więc do celu rzucało 11 uczniów. 11 uczniów rzucało do celu. Dosyć łatwe zadanie. Kochani, przed nami zadanie kolejne. Ania w dwóch rzutach do tarczy zdobyła 18 punktów. Za pierwszym razem trafiła w pole numer 8. Szukamy tego pola i zaznaczymy sobie na przykład kolorem czerwonym rzuty Ani i mamy, proszę bardzo, rzuciła w pole numer 8. Zaznaczamy, to jest rzut pierwszy Ani. Ale Ania zdobyła w dwóch rzutach 18 punktów. Jak obliczyć, ile musi wynosić jej drugi rzut? Ile punktów? Kochani, znowu z pomocą przychodzi działanie matematyczne. Od zdobytych punktów całościowych, wiemy, że Ania zdobyła ich 18, odejmujemy te punkty, które już znamy, czyli 8, które trafiły do tarczy. I teraz jaki będzie wynik? 18 odjąć 8 to wynik 10. A więc uwaga, tym razem drugi rzut Ani był zdecydowanie lepszy, bo Ania trafiła w pole numer 10, czyli 10 dodać 8 zdobyła 18 punktów. Zapisujemy odpowiedź. Ania w drugim rzucie zdobyła 10 punktów. Zapisujemy 10 punktów. No właśnie. A czy Janek, kolega Ani, też miał tyle szczęścia i zdobył tyle punktów? No nie zupełnie, bo Janek, kolega Ani, rzucił do tarczy dwa razy, czyli tak samo jak Ania, razem zdobył 14 punktów. I my teraz mamy podać ilość punktów, które mógł zdobyć Janek. To jest teraz nasze Myślenie. Musimy wykombinować, w jakie pola mógł trafić Janek. Ja mam pomysł. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, możecie sobie zrobić pauzę albo zupełnie samodzielnie to zadanie wykonać. Pomysłów będzie kilka. Na przykład Jankowi mogło się przytrafić, że rzucił dwa razy w pole numer 7 i teraz zaznaczymy sobie w kolorze na przykład zielonym 7, 7 i 7. Mogło się tak zdarzyć? Oczywiście, że tak. Wobec tego wtedy zapisujemy, że Janek rzucił 7 dodać 7 i uzyskał 14 punktów. Czy to wszystko? No nie, bo Janek mógł rzucić jeszcze inaczej. Myślę i zastanawiam się, czy na przykład Janek nie mógł trafić do pola numer 8. Tak, trafił w pole numer 8 i trafił w pole numer 6. Uwaga, w takim razie 8 dodać 6 to też daje nam wynik 14. No właśnie, czy to wszystko? Czy jeszcze mogło się coś przytrafić? Janek mógł na przykład rzucić jeszcze inaczej. Mógł na przykład trafić w pole, zobaczymy, czy żółty kolor będzie widoczny na tarczy. Mógł rzucić na przykład w pole 10 oraz 4 i też zdobyłby wtedy 14 punktów. A więc zapisujemy 10 dodać 4 równa się 14. Kochani, czyli mamy aż trzy pomysły, może znajdziecie jeszcze coś innego. Mamy aż trzy pomysły, w jaki sposób mógł rzucać Janek, żeby zdobyć 14 punktów. Uwaga, przed nami zadanie, które my mamy sami ułożyć. Ułóż inne zadanie o rzucaniu strzałkami do tej tarczy. Ja sobie wymyśliłam, że to będzie zadanie tym razem o Julku. Julek też będzie rzucać do celu. Zobaczymy, czy mi się tutaj uda jakoś tak napisać. I też będzie rzucać dwa razy. Czyli zapiszemy tak. Julek rzucał. Oczywiście wy możecie swoje zadanie wymyślić. Dwa razy do tarczy, zdobył Ja sobie wymyśliłam, że to będzie 15 punktów. Punktów, kropeczka. I oczywiście będzie pytanie, które musi być. Ja tutaj musiałam troszeczkę wyjechać z liniatury, bo bałam się, że mi się to nie zmieści. Jakie pytanie może być? W jakie pola mógł trafić? W jakie pola mógł trafić? Oczywiście pytanie musi być znak zapytania. Kochani, no właśnie, w jakie pola mógł trafić? Moi drodzy, patrzycie teraz na pewno na tarczę i znajdujecie liczby, które dają nam wynik 15, czyli muszą to być dwie liczby, które dodamy do siebie, dadzą nam wynik 15. Czy macie jakieś pomysły? Ja na przykład wymyśliłam sobie, że to będą liczby następujące. Na przykład Janek mógł trafić, przepraszam, Julek mógł trafić w pole z numerem 10, z 10 punktami oraz z 5 punktami i uzyskałby wynik 15. Mógł również trafić pole z ósemką, z 8 punktami i z siódemką, czyli 8 dodać 7 uzyskałby też 15 punktów. No i wymyśliłam sobie jeszcze coś takiego, że Julek trafił w pole z 15 punktami. I co teraz? Skoro 15 punktów to jest tyle, ile powinien zdobyć, a on rzucał dwa razy, to co musiało się Julkowi przydarzyć? Julkowi musiało się przydarzyć to, że nie trafił w tarczę, czyli zdobył 0 punktów. Czyli 15 dodać 0 też mogło się coś takiego przytrafić. Kochani, a więc mamy takie różne pomysły na rozwiązywanie naszych zadań. Wobec tego przejdziemy teraz szybciutko jeszcze do kolejnego ćwiczenia. To jest takie ćwiczenie bardziej na spostrzegawczość i na szybkie liczenie. Co trzeba zrobić? Zaznaczone ramkami liczby różnią się o 10. Mamy tutaj przykład 4 i 14. No tak, bo gdy od 14 odejmiemy 4, różnica wynosi 10. Mamy również 18 odjąć 8, mamy taką parę, bo gdy od 18 odejmiemy 8, różnica to również 10. Spójrzcie do naszego kwadratu i znajdźcie kolejne takie pary. Czy mamy jeszcze jakieś pary, które dają różnicę 10? Ja na przykład znalazłam kolejną parę i będę zapisywała tutaj nasze przykłady w postaci działań. Uwaga! Para 2 oraz 12 i działanie 12 odjąć 2 równa się 10. Mamy następną parę. Teraz spróbuję w kratkach zapisać kolejny przykład.
Może zmniejszymy jeszcze, żeby się to wszystko ładnie nam zmieściło. I teraz kolejna para. Znalazłam również 17 i 7, bo 17, gdy odejmiemy od niego 7, od tej 17 odejmiemy 7, otrzymujemy różnicę 10. Szukam dalej. Co jeszcze? Zauważyłam parę 5 oraz 15. Gdy od 15 odejmiemy 5, otrzymamy wynik 10. Czy jeszcze coś widzimy? Widzimy jeszcze 13 oraz 3. 13 odjąć 3 daje nam wynik 10. Bardzo łatwe przykłady dzisiaj mamy do obliczenia. Zauważyłam parę 19 i 9. 19 odjąć 9 też daje nam wynik 10. Przejdziemy do kolejnej linijki, mam nadzieję do kolejnych kratek. Mam nadzieję, że jeszcze coś znajdziemy. Zauważyłam również parę 16 i 6. 16 odjąć 6 daje nam też wynik 10. Co jeszcze zauważyłam? Zauważyłam również 10 i 0. 10 odjąć 0 równa się 10. Czy coś jeszcze? Zauważyłam jeszcze 11 i 1, a więc kolejna para 11 odjąć 1 daje nam różnicę 10. Dopisujecie sobie, a ja już przechodzę do kolejnych przykładów. Chodniczki matematyczne. Dopisz liczby zgodnie z zauważoną zasadą. Co będziemy tutaj wpisywać? Najpierw musimy sprawdzić, jaka jest zasada. 6, 8, 10. Jaka będzie następna liczba? Trzeba sprawdzić, jak z szóstki zrobić ósemkę. Z szóstki zrobimy ósemkę, dodając 2. Z ósemki zrobimy dziesiątkę, dodając 2. A więc zasadę już znamy, czyli moi drodzy, do kolejnych liczb będziemy musieli wpisywać liczby o 2 większe od liczby poprzedniej. Czyli 10 dodać 2, ja już nie będę tutaj wszędzie pisała dodać 2, tylko my to będziemy robić pamięciowo. 10 dodać 2 to 12. 12 dodać 2 to 14. A 14 dodać 2 to 16.
I ostatnia liczba w tym chodniczku, 16 dodać 2 to 18. Rozwiązaliśmy pierwszy chodniczek, czyli wiemy, że zasada, która tutaj obowiązuje, to dodawanie dwójki do każdej liczby kolejnej, żeby powstała o 2 większa. Teraz jaka zasada obowiązuje na tym chodniczku? 20, potem mamy 19, 18. Czy domyślacie się, co to będzie za zasada? Jak zrobić, żeby z 20 powstała 19? Pewnie wszyscy już mówicie, trzeba odjąć 1. Zgadza się, 20 odjąć 1 to 19. A jak z 19 zrobić 18? Podobnie, 19 odjąć 1. A więc, moi drodzy, mamy zasadę, czyli następna liczba wpisywana do kolejnych okienek musi być o 1 mniejsza od poprzedniej, czyli 18 odjąć 1 to 17, 17 odjąć 1 to 16, 16 odjąć 1 to 15, a 15 odjąć 1 to 14. Wykonaliśmy kolejne obliczenia i mamy kolejny chodniczek rozwiązany. Ta zasada jest bardzo ważna, moi drodzy, żeby ją odkryć zawsze, bo dzięki temu wiemy, co dalej mamy wpisywać w naszych matematycznych chodniczkach. Uwaga! Jak z liczby 0 zrobić 3? Pewnie powiecie, że trzeba dodać 3 i słusznie. 0 dodać 3 daje nam 3. A jak z trójki zrobić szóstkę? Podobnie. Wystarczy do 3 dodać 3 i powstaje nam szóstka. Mamy zasadę. Wobec tego zasada w tym chodniczku obowiązująca, dodajemy do każdej kolejnej liczby trójkę. Czyli tak, 6 dodać 3 to będzie 9. Gdy do dziewiątki dodamy 3, to będzie 12. Gdy do dwunastki dodamy 3, będzie to liczba 15. A gdy do 15 dodamy 3, to będzie 18. I rozwiązaliśmy kolejny matematyczny chodniczek. Moi drodzy, zadania dzisiejsze matematyczne były bardzo łatwe. Naprawdę czasami wydaje się, że jakieś zadanie jest trudne, bo wydaje się, że treść tego zadania jest trudniejsza. Coś powoduje, że zadanie przeraża nas troszeczkę, ale myślę, że po przeczytaniu dokładnym zadania jesteśmy w stanie bardzo szybko sobie z nim poradzić. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, bo to już wszystko. Nasze spotkanie dobiega końca. Do kolejnego naszego spotkania. Do usłyszenia i do zobaczenia.